W okresie jesienno-zimowym znów ucierpiały altanki śmietnikowe na osiedlu Sobieskiego. Teraz, kiedy aura sprzyja ich naprawie, pracownicy administracji pełną parą przystąpili do likwidacji skutków wandalizmu i głupoty.
Usuwamy szkody, które powstały w związku z tymi ostatnimi podpaleniami. Jest malowany boks gabarytowy przy bloku czterysta dwanaście. Tam na szczęście paliły się tylko gabaryty, więc, więc trzeba zabezpieczyć blachę.
Kontynuowane są też prace przy feralnym śmietniku pomiędzy blokami pięćset osiem a pięćset dziesięć. Feralnym, bo wyjątkowo często ktoś rozpala w nim ognisko.
Ta altanka była niedawno remontowana przez firmę zewnętrzną. E, Niestety znowu została podpalona. Udało się nareperować drzwi, wykorzystać starą konstrukcję z tych, z tych poprzednich drzwi, konstrukcję stalową, dać nowe blachy. Do tego też udało się wykorzystać te blachy, które były na pokryciu dachowym.
Trzeba je było jednak wyprostować i pomalować. Niebawem zaś osiedlowi konserwatorzy przetransportują blachy i zamontują tam, gdzie ich miejsce. Inna ekipa zajmie się z kolei wykańczaniem altanki usytuowanej przy bloku numer pięćset dwanaście. Wcześniej prace zostały wstrzymane ze względu na niesprzyjające warunki pogodowe.
Jest tam do zrobienia jeszcze obróbka drzwi, taka kosmetyka, tynki, ale ponieważ częściowo tam będziemy dawać marmolit, on ma to do siebie, że długo schnie, więc musi być taka pogoda, jaką teraz nam zapowiadają, czyli takie suche, słoneczne dni. Jesteśmy w kontakcie z wykonawcą, jak tylko pogoda się troszkę jeszcze poprawi, będzie kończył tą altankę.
W tym miejscu nasuwa się pytanie, kto i kiedy zakończy plagę podpalania osiedlowych śmietników. Administratorzy wciąż naciskają ratusz, aby ulicę Pałacową włączyli do systemu miejskiego monitoringu. Trwają też rozmowy i konsultacje z policją.
Zależy nam na tym, żeby sprawca w końcu został wykryty i być może obciążony kosztami dotychczas, dotychczasowych napraw altanek, a tych podpaleń było paręnaście.
Dotychczasowe koszty usuwania skutków podpaleń wyniosły już kilkadziesiąt tysięcy złotych. Duża część tej kwoty zostanie pokryta z wykupionej przez S M L W polisy ubezpieczeniowej. Resztę solidarnie będą musieli dopłacić spółdzielcy. Przyszła wiosna i zrobiło się ciepło. Osiedlowe place zabaw niedługo więc znów będą oblegane przez spragnione zabawy maluchy. Zanim jednak do tego dojdzie, place trzeba po okresie zimowym odpowiednio przygotować.
Dbamy o place zabaw. Na pewno musi być obowiązkowo zrobiony przegląd urządzeń zabawowych.
Natomiast zarówno do piaskownic, jak i na cały teren przeznaczony dla dzieci jest nawożony świeży piach, na który spółdzielnia posiada odpowiednie certyfikaty. Wszystkie place zabaw są też kontrolowane przez służby sanitarne.
Sanepid sprawdza każdy jeden plac zabaw, każde jedno urządzenie zabawowe, więc nie może być tutaj takich sytuacji, żeby coś było niebezpieczne. Tym bardziej, że no na tych placach zabaw bawią się nasi milusińscy.
Dobrze by też było, żeby ci mieszkańcy, którzy wyprowadzają psy na spacer, trochę bardziej pilnowali tego, aby ich czworonogi nie załatwiały się tam, gdzie bawią się dzieci. Dobiega końca kolejna spółdzielcza inwestycja, blok przy ulicy Akademijnej siedemnaście na osiedlu Przylesie. A skoro tak, pracownicy S M L W zadbali, aby jego potencjalni mieszkańcy mogli tam zajrzeć w każdy kąt i być może znaleźć cztery własne.
Wszystkie osoby zainteresowane zakupieniem mieszkania na osiedlu Przylesie zapraszamy na kolejny dzień otwarty, który odbędzie się w sobotę osiemnastego kwietnia. Będziemy na osiedlu czekali na, na wszystkich chętnych od godziny dziesiątej do czternastej.
W wykańczanym właśnie budynku czeka jeszcze na klientów dwadzieścia dziewięć mieszkań jedno-, dwu- i trzypokojowych, o różnej powierzchni i na różnych kondygnacjach. Wspólne jest tylko ich korzystne położenie. Jabłonowskie osiedle stanowi bowiem udany kompromis pomiędzy oazą spokoju a miejscem, z którego wszędzie blisko.
Bardzo dobry dojazd i do Warszawy, i do Legionowa. Jeżdżą tam autobusy Z T M-u. No w sumie do tych prywatnych linii też nie jest jakoś, jakoś bardzo daleko, także też można z nich skorzystać. Wokół są piękne tereny leśne, szkoła, przedszkola, korty tenisowe. Na osiedlu jest boisko.
No i oczywiście wiele placów zabaw, co biorąc pod uwagę rosnącą liczbę młodych przylesian, ich rodzice bardzo cenią. Atutem oferowanych przez S M L W mieszkań jest także ich cena. Pierwotnie skalkulowana na cztery tysiące osiemset złotych, ostatecznie ma być nieco niższa. Blok zostanie oddany do użytku w trzecim kwartale tego roku, ale nabywcy już w czerwcu będą mogli rozpocząć prace wykończeniowe. Inaczej niż chętni na powstające dopiero domy przy ulicy Akademijnej i Politechnicznej. Choć gotowe będą za rok, przyjrzeć im się z bliska można jednak już teraz.
Osoby, które są zainteresowane zakupem domu, zapraszamy również osiemnastego kwietnia. Można zobaczyć teren tej, tej budowy, no właściwie domów jeszcze nie widać. Można porównać z osiedlem, które jest tuż obok, ponieważ będzie wyglądało w sumie bardzo podobnie. Obecnie budowane domy mają powierzchnię od stu trzydziestu jeden do stu sześćdziesięciu ośmiu metrów. Działki są tak od czterystu dziewiętnastu do ośmiuset metrów.
Na nowych mieszkańców czeka jeszcze tylko dwanaście domów. Z ewentualną decyzją warto się zatem pospieszyć.